Witam na kanale, na makiecie kolejarz H zero American Train. Chciałbym dzisiaj porozmawiać na temat modelarstwa, w sensie yy, czy kupić zestaw startowy, czy kupować pojedyncze modele. Yy, chciałbym dzisiaj rozważyć yy, <clears throat> te zagadnienie, ponieważ yy, wielu ludzi, którzy zajmują się modelarstwem kolejowym, mają dylemat, czy kupić zestaw, czy zacząć od pojedynczych modeli. To jest tylko moje doradzenie prywatne. Jeśli jesteś początkującym modelarzem, bądź zafascynowały Cię koleje, zacznij od zestawu. Nieważne, czy kupisz sobie zestaw P K P Intercity z firmy Piko, czy zestaw Deutsche Bahn, czy zestaw parowoziku z trzema wagonikami z firmy Piko, czy z innych firm. Po prostu na pierwszy, na pierwszy raz myślę, że zestaw startowy jest dobrym wyborem, ponieważ gdy już będziesz chciał zbudować makietę, to wtedy będziesz wiedział, od czego zacząć. Będziesz miał już e, podkład na tory, w sensie takim, że będziesz kupował już pro, e, tory producenta, na przykład Piko. Mój pierwszy zestaw startowy był z Mehano. Była to e, zestaw amerykańskiej kolei, który mieścił lokomotywę dieslową, taką jak tutaj jest prezentowana w tym momencie. Kilka wagonów towarowych było, tory, zasilacz, tak jak tutaj mniej więcej rzut na ten zestaw startowy. To był mój pierwszy zestaw kupiony. Od tego się zaczęło moje, moje hobby odnośnie kolejnictwa. I ja na przykład już szedłem w firmę Mehano. To już wcześniej tłumaczyłem na moim kanale, nie będziemy teraz o tym tłumaczyć. Ale do czego zmierzam? Gdy już kupisz pierwszy zestaw startowy, jeszcze raz powtórzę, czy to będzie firma Piko, czy Mehano, czy Roco, nieistotne w tym momencie, to jest tylko Twój wybór, to wtedy będziesz wiedział, od czego już zacząć, jakie tory będziesz używał do makiety, aczkolwiek możesz zbudować to na przykład na torach Mehano, czy na torach z firmy Trix, ponieważ tabor jest tak przystosowany, że zarówno lokomotywa Piko czy Mehano pojedzie na torach Piko, czy na torach Trix, a na przykład lokomotywa amerykańska z firmy Trix, Big Boy na przykład, czy z Rivarossi pojedzie też na torowisku z Piko czy z Mehano.
To już jest ujednolicone w pewnym sensie. Ale wracając do zestawów, masz, masz już, e, wiadomo, e, tory, masz już przysłowiową lokomotywę i trzy wagoniki na krzyż i od tego już zaczynasz zestaw. E, zaczynasz już przygodę z kolejkami. E, później będziesz, zaczniesz budować makietę, uzbierasz pieniędzy i zaczniesz e, budować makietę, ale chciałbym później doradzić, że lepiej jest kupować już pojedyncze modele, ponieważ wtedy można sobie wybrać, na przykład jak ja wybrałem sobie kolej amerykańską, że na przykład kupuję pojedyncze modele wagonów pasażerskich czy lokomotyw, a nie szukam tego w zestawach, ponieważ zestawy mają schemat. Lokomotywa, trzy cztery wagony, zasilacz, potencjometr prędkości, układ torowiska, kółko bądź owal i to tyle. A w przypadku kupowania modeli pojedynczych masz szerszy wybór, bo wchodzisz do sklepu modelarskiego, wybierasz sobie, dobierasz sobie później e, wagony do jakichś składów, na przykład niech to będzie, e, wrócimy teraz do P K P Intercity, dobierasz sobie wagony realne, a nie wymyślone przez e, firmę Piko, w sensie takim do zestawu startowego, ponieważ te zestawy nie są realne, tylko są uproszczone, ponieważ jest to po prostu na zaczęcie przygody z, z kolejkami elektrycznymi. Wtedy sobie dobierasz dane modele do zestawu, do składu, składasz takie zestawy, kupujesz modele, twoja kolekcja się rozszerza. I ja myślę, że lepiej kupować pojedyncze modele, czy to będą lokomotywy parowe, czy elektrowozy, czy dieslówki, czy wagony towarowe. Myślę, że lepiej kupować pojedyncze modele niż zestawy, ale aczkolwiek każdy od zestawów startowych zaczynał, to nie podlega dyskusji. No chyba że od razu ktoś już kupował pojedyncze modele, no to rozumiem, ale to się rzadko zdarza. Raczej każdy z nas zaczyna od kolejki kręcącej się w kółko zestawu startowego, czyli podkreślam, na pierwszy raz powinien być zestaw startowy, a jeśli chcesz to rozbudować bądź zbudować makietę, to trzeba wtedy kupować moim zdaniem pojedyncze modele. Czy to będziesz kolekcjonował P K P, czy niemiecką kolej, czy T G V, czy koleje amerykańskie, czy kolej i koleje innych przedsiębiorstw kolejowych, innych gatunków, w sensie nie tylko gatunków, tylko przedsiębiorstw, czy Yy, czy w sensie takim, żebyś zbierał tylko na przykład dieslówki, to już jest tylko Twój wybór, ale podkreślam, że lepiej jest kupować pojedyncze modele, wtedy ma się ten większy wachlarz, wybór tego. Można samemu też składać pociągi, w sensie takim, że kupujemy lokomotywę dieslową, do tego wagony towarowe czy pasażerskie i szukamy takich realnych składów, a nie takich wymyślonych zestawu startowego. To tak pokrótko jest opowiedziane. Myślę, że taki filmik będzie potrzebny. Jeśli ktoś zaczyna przygodę z kolejkami, to jeszcze raz powtórzę, polecam zestaw startowy. Najlepiej niedrogi. Tutaj bym polecił firmę Mehano. Jest bardzo tania niż kupować Piko. Ale jak kto woli, jeśli ktoś chce na przykład kupić sobie Piko, proszę bardzo. A później, jeśli już będzie chciał to rozbudować, to myślę, że lepiej kupować pojedyncze modele i składać to, yy, składa, może nie tyle co składać, tylko zestawiać pociągi z tych modeli, które będą jeździć później na makiecie. I wtedy to wszystko się tak będzie układać w modelarstwie kolejowym. Dziękuję bardzo i życzę dobrego nowego tygodnia.